Cześć, z tej strony Łukasz, czyli ekipa secondjob.pl.
Kasia?
W dzisiejszym podcaście Kasia odpowie nam na pytanie, jak i kiedy wypłacamy prowizję naszym partnerom w programie partnerskim distripark.com. Kasiu,
Prowizja naszym partnerom wypłacana jest za każdy miesiąc i w przypadku osób fizycznych taką wypracowaną prowizję pomniejszamy o zobowiązania publiczno-prawne, takie jak ZUS, oczywiście podatek dochodowy. Taką prowizję przelewamy partnerowi na konto, które podał podczas rejestracji w programie partnerskim. W przypadku osób prowadzących działalność gospodarczą, które przystąpiły do naszego programu jako firma, prosimy po każdym przepracowanym miesiącu o wystawienie faktury VAT na daną kwotę netto.
do którego dnia kolejnego miesiąca wypłacamy taką prowizję?
Po każdym przepracowanym miesiącu wypłacamy prowizję w następnym miesiącu i mamy czas do 25 dnia.
Czy istnieje coś takiego jak próg wypłaty, czyli taka minimalna kwota, którą muszę wypracować, żeby dostać prowizję za dany miesiąc?
Nie. Zawsze naszym partnerom wypłacamy prowizję, niezależnie od tego, czy to jest 10 zł, czy to jest 1000 zł. Pieniążki zawsze trafią na konto partnera.
Jeszcze jedno pytanie, Kasiu. Co to znaczy, że wypłacamy prowizję za dany miesiąc? To znaczy, że które zamówienia jak gdyby się załapią na tą wypłatę, a które zamówienia nie będą objęte wypłatą w danym miesiącu.
To znaczy tak, w przypadku, gdy na przykład pojawiły się w systemie zamówienia w miesiącu czerwcu, wypłacamy taką prowizję za ten miesiąc, w przyszłym miesiącu, czyli w lipcu do 25 dnia.
To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo. Łukasz, powodzenia!
Kasia? Trzymajcie się, hej!